Tak, słucham Laboratorium Zielarzy.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam się dowiedzieć, czy macie w sprzedaży skrzyp w saszetkach, fiksach?
Skrzyp?
Tak, ziele skrzypu w saszetkach.
Nie, nie posiadamy czegoś takiego w asortymencie.
Mhm. A jeszcze proszę mi powiedzieć, bo są, tam widziałam na sklepie ekstrakty suche albo wyciągi, coś takiego.
Ekstrakty.
Tak. I, i proszę mi powiedzieć, i to gdzie to robicie Państwo te ekstrakty?
W zakładzie produkcyjnym.
Ale, ale gdzie?
W Grodzisku Mazowieckim.
Mhm. Czyli, czyli jak pisze tam Unia, to znaczy się, że w Grodzisku jest robione, tak? Czyli w Polsce.
Tak, tak, tak.
Mhm. Dobrze. A jeszcze czy y, z, z, z szefem, z Różańskim mogłabym rozmawiać?
E, To znaczy, doktor Różański jest współwłaścicielem firmy, ale on przez to, że wykłady robi inne, to z nim jest ciężko dostępność w ogóle o cokolwiek.
No ale gdzieś, gdzieś...
Głównie tylko się zajmuje, żeby produkcję zrobić albo jakieś nowe rzeczy wprowadzić.
Mhm. Mhm. No to y, gdzieś chyba go można i jakoś można się z nim skontaktować, bo w internecie jakoś nie widzę nigdzie informacji, więc y, myślałam, że tutaj może pan mi pomoże jakoś.
Znaczy bezpośredniego numeru nie podajemy do doktora Różańskiego, no pod tym względem, że on ma dużo y, zajęć i nie ma tak czasu. I czasami mamy ciężko nawet do niego zadzwonić, dodzwonić się.
Czyli... Mhm. Mhm. Czyli jest chroniony, tak? Jest taki chroniony. Y, dobrze. A proszę mi powiedzieć jeszcze, a skąd bierzecie zioła na te ekstrakty?
Sprowadzamy y, z, z certyfikatami z różnych miejsc z Unii,
Ale skąd? A dlaczego nie z Polski?
bo nie wszystkie są w Polsce dostępne.
A dlaczego nie są w Polsce dostępne?
Żeby spełniały takie warunki. Kurkumy na przykład w Polsce nie wyprodukujemy, a też musimy mieć spełnione warunki na certyfikacie, że są dobrej jakości.
No dobrze, kurkumy nie, a, a inne jeszcze, inne jakie tam macie, bo, bo jeszcze inne tam są różnego rodzaju, więc...
Znaczy różne są z różnych miejsc sprowadzane, tylko po prostu mamy swoich producentów, którzy dają też certyfikat i są robione badania na tym, czy dobrą mają jakość w ogóle.
Mhm, mhm. I w ogóle technologię, technologię tego ekstraktu można gdzieś znaleźć? Robienia techno, technologię robienia tego ekstraktu można gdzieś znaleźć? Jak to jest robione?
No, w, normalnie w laboratorium są badania robione nad ekstraktami czy suplementami innymi.
Nie, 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 proszę pana. Ale pan nie rozumie, co ja bo do pana chyba mówię. Ja się pytam, czy można gdzieś znaleźć e, technologię, jak, jak to jest robione, jak ten ekstrakt suchy jest robiony technologicznie, bo mnie to interesuje.
To może ja dam bardziej kompetentną osobę do tej rozmowy, bo ja głównie zajmuję się paczkami i nie za bardzo na wszystko umiem odpowiedzieć.
Mhm.
To momencik.
Mhm, bardzo dziękuję.
Janek, większe informacje.
Halo?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. A z kim rozmawiam?
Witam.
Bo tamten pan się też mi przed...
Jan Nowak. Jan Nowak.
Dziękuję bardzo, bo chciałam z Różańskim rozmawiać, ale jakoś jest tak chroniony, że nie idzie z nim rozmawiać. Ja chciałam się dowiedzieć, jaka jest technologia robienia tych ekstraktów na sucho.
Znaczy, mm, technologia?
No tak, technologia.
No, znaczy, o...
Halo. Halo. Ha? No coś przerwało. Yy, jeszcze, tak, coś przerwało po prostu.
Halo? Wit, witam.
Jeszcze raz. Yy, no ja chciałam się dowiedzieć, jaka jest technologia robienia...
Słyszy mnie pani teraz dobrze, tak?
Tak, teraz słyszę. E, chciałam się dowiedzieć, jaka jest technologia m, robienia tych ekstraktów na sucho.
No to y, tak jak tłumaczyłem, tylko przerwało. Y, Chodzi o to, że mamy mm, ekstrakty płynne i suche, tak?
No to ja wszystko wiem, bo ja jestem zielarzem, technikiem farmacji, więc to mi pan nie musi tłumaczyć, jakie mamy ekstrakty, tylko mnie interesują wasze ekstrakty, technologia produkcji tych ekstraktów na sucho.
Y, y, i, znaczy to powiem tak, my ich nie produkujemy, więc też całej technologii nie znamy. My je tylko kupujemy i sprzedajemy, tak?
No ale przed chwileczką pan, przed chwileczką pan mówił, że w Grodzisku w laboratorium jest produkowane są wszystkie ekstrakty i sprowadzacie zioła.
E, oczywiście, znaczy są, nie, ekstrakty nie są u nas produkowane, to kolega w takim razie się pomylił. E, my oczywiście je konfekcjonujemy, może o to mu chodziło, że po prostu przepakowujemy w nasze opakowania.
Mhm.
E, jeśli chodzi o ich produkcję, no to tyle co wiem, no to jest tak, że po prostu One są, zioła są rozrabiane z alkoholem, później są wyparowywane i wyekstrahowywane na nośnik sypki. Jeśli chodzi o, o to, co my robimy, no to my każdy surowiec, który zakupujemy, badamy rzeczywiście w naszym laboratorium, ale my go nie produkujemy, czyli my nie ekstrahujemy tego ekstraktu, tak? Nie produkujemy ekstraktów po prostu.
No dobrze. Mhm. To dobrze, to kto produkuje te ekstrakty?
No firmy, które, które produkują ekstrakty, no jakby...
No ale konkret, ale konkret, proszę pana.
No, nie...
Chcę wiedzieć, kto produkuje te ekstrakty. Ponieważ jestem zielarzem, technikiem farmacji, prowadzę swoje gospodarstwo rolne, straszy się nas, że nie będziemy mogli sprzedawać ziół, a doktor Różański, nawet nie wiem, czy to jest doktor, czy nie doktor, po prostu robi sobie szwindle, jakieś ekstrakty na sucho, nie wiadomo skąd to sprowadza. Ja chcę wiedzieć konkretnie firmę. Jaka firma produkuje te ekstrakty na sucho? Już teraz mnie to zdenerwowało, naprawdę. Nie potraficie nawet udostępnić numeru telefonu do Różańskiego. Oczywiście na pewno się znowu rozłączyło. No, tyle rozmowy. No jeszcze raz Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Traf...
Witam, no nie wiem, coś nam, coś nam cały czas przerywa w pewnym momencie.
No właśnie nie wiem, no, no przerywa, no bo być może jesteśmy na podsłuchu, bo...
Ja chciałem pani powiedzieć, ja pani mówiłem na ten temat, że no jakby kon, kontaktu do firmy, która produkuje dla nas ekstrakty, pani nie podam, bo to jest nasze know-how, tak? I jakby no...
I wie pan co? Dla mnie to jest śmieszne. To jest oszukiwanie konsumenta. Oszukiwanie konsumenta.
Ale co jest oszukiwanie?
No to, że pan mi nie może podać namiaru do firmy. A co pan myśli, że ja będę otwierała taki yy, yy, sam szajs, jaki wy wyprodukujecie i wypuszczacie na rynek polski?
Ale do czego pani ta informacja?
Do tego, żebym wiedziała, skąd się biorą zioła do tego ekstraktu.
Ale do czego pani ta informacja?
Skoro ja jako producent, jako rolnik nie mogę tutaj zaistnieć na rynku polskim z ziołami, bo wy ode mnie nie kupicie tych ziół, a wy sobie sprowadzacie nie wiadomo skąd, bo nawet sami nie wiecie, skąd je sprowadzacie. I to chcę wiedzieć, proszę pana, nic więcej. Skąd biorą się zioła do tych ekstraktów unijnych? I skąd Różański je bierze? I w czym po prostu tkwi cały ten tutaj eksperyment?
Nie, nie wiem skąd biorą się, ale...
Więc chciałam rozmawiać z Różańskim, a tak to wy jesteście nagrywani. Tyle. Bo każda rozmowa jest nagrywana. Ja mam dosyć straszenia, że oni nam czegoś zabronią. A na rynku polskim jest mnóstwo szajsu.
Więc, a...
Ale kto, kto pani czeka?
No to tak, no to widzi pan, no oni, oni. Taka jest narracja w internecie. Mogę panu tych rozmów udostępnić i, i takich różnych y, ludzi, którzy nawet przyszli do mnie na stoisko, bo stoję z ziołami. Ja nie mam zamiaru się bawić w jakieś ekstrakty, bo dla mnie to jest szkoda czasu. Ja sprzedaję zioła do naparów, polskie zioła do naparów, proszę pana. I przyszli ludzie i też mi mówili, bo oni zabronią nam sprzedawać ziół. Więc tutaj trafiam do źródła, do sanepidu. No, już znowu przerwano. Tak, halo.
Halo?
Tak, tak.
Wi- witam. Przepraszam, bo ten, ten telefon stacjonarny coś chyba nam nie chce dać porozmawiać.
Mhm, mhm, mhm.
Jakby nie do końca rozumiem, o co ma pani do nas pretensje, bo no, my nie jesteśmy doktorem Różańskim.
Oto, oto, no to właśnie, no to ja bym chciała dostać telefon do Różańskiego, bo nigdzie nie ma do niego jakoś dostępu. Ja nie pojadę sobie do, nie wiem, do, do gdzie on tam mieszka.
Znaczy na pewno mogę pani podać no, kontakt mailowy. Ja jakby no też dzisiaj jest, y, y, są czasy jakie są i sam doktor Różański powiedział, zakazał nam udostępniania.
Nie, no to dobrze, na maila ja nie będę pisać do Różańskiego, bo on się sam, on się sam w końcu odezwie do mnie, puszczę parę nagrań, to po prostu sam się odezwie, będzie wiedział, gdzie mnie znaleźć, bo ja już mam dosyć jego, jego wykładów i, i tego, jaki on jest tutaj dobry, także i, i prowadzenia tych różnych działalności, także on się sam odezwie. Ja tylko chciałam telefonicznie z nim rozmawiać, a na maila nie będę rozmawiać.
Znaczy akurat, znaczy powiem pani tak. Jakby rozumiem, że może pani tam do doktora Różańskiego mieć swoje jakieś zarzuty, nie wiem o co chodzi do końca, ale nie wnikam, bo ja nie jestem doktorem Różańskim, ja jestem właścicielem laboratorium zielarza eee, i doktor Różański jest tutaj współudziałowcem, ale nie jest to tylko i wyłącznie jego firma, dlatego jakby no staram się dowiedzieć, yy, yy, co pani do naszej firmy, w sensie co pani nie podoba się w naszej firmie, no bo
Mhm. Mhm. Uff. Ekstrakty. Unijne ekstrakty mi się nie podobają. Konkretnie. Unijne ekstrakty. Chcę wiedzieć, jak one są produkowane. Jaka jest technologia produkcji. Konkretnie. Jeśli produkt znajduje się na rynku polskim, to powinno być objaśnione, jak on został wyekstraktowany do tego suchego i jakie ma działanie. Bo dla mnie te ekstrakty nie mają żadnego działania.
no,
Tyle panu mogę powiedzieć.
znaczy no to ja pani mogę tylko powiedzieć, bo, bo ja też jakby y, stricte w ziołach nie siedzę jako, y, tak jak doktor Różański załóżmy. Ja jestem bardziej od sprzedaży, od marketingu i takimi rzeczami głównie się zajmuję. E, jeśli chodzi o moją wiedzę na ten temat, no to wiem tylko tyle, że my badamy na pewno jakość tych ekstraktów, tak, w laboratorium.
Substancje czynne też badacie?
E, Słucham?
Substancje czynne też badacie w tych ekstraktach?
Tak, dokładnie. Substancje czynne też badamy.
I gdzie można, gdzie można znaleźć, gdzie można znaleźć te wyniki tych badań, jakie, jakie są substancje czynne?
Nie tylko w ekstraktach, ale również jeżeli, jeżeli, znaczy powiem tak, my ich nie udostępniamy na stronie ze względu na to, że przy każdej partii byśmy musieli to zmieniać, więc nie robimy tego. Możemy oczywiście, jeżeli klient y, nas o to prosi, możemy taką rzecz mu udostępnić, wysłać na maila, możemy mu jakby wyniki danego surowca, danej partii, no bo musi też pani zrozumieć, że jakby to też jest wszystko kwestia skali, tak? My nie jesteśmy dużą firmą i yy, jakby no nie zamawiamy nie wiadomo jakich ilości tych surowców, tak? Więc my jak zamawiamy dany surowiec, badamy go i każda partia surowca jest przebadana i ma swój jakby certyfikat. Jeśli pani taki certyfikat chce uzyskać, to oczywiście możemy pani taki wysłać, tak?
Nie interesują mnie certyfikaty, bo certyfikaty to jest wielka ściema obecnie na, na całym, na całym świecie.
Znaczy to jest certyfikat, w którym, w którym zawarty.
Na całym świecie. Certyfikat to jest ściema. tysiąc dwieście złotych dostaje pan certyfikat zielonego listka. Byłam w certyfikatach.
Ale mi nie chodzi o certyfikat zielonego listka, mi chodzi o wyniki badań, jakie my przeprowadzamy. O to mi chodzi. Że jeżeli pani ma ochotę poznać jakby jakiej jakości jest ten surowiec, to możemy pani to przesłać, nie ma problemu.
Mhm, mhm.
Jakby no musi pani zrozumieć, że jakby rozumiem, bo nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, że jest pani hodowcą, tak? Jakichś ziół i rolnikiem.
Ja uprawiam, bo hoduję, hoduję się zwierzęta, uprawiam, tak.
Uprawia pani i chodzi pani o to, że i chodzi pani o to, że nie kupuje się polskich, tylko zagraniczne, tak?
Oczywiście, że tak. Jest zniszczony herbapol, są wszystkie firmy po prostu tutaj yy, biorą, same nie wiedzą skąd, albo od nas jakby chciały, bo ja, ja współpracowałam.
Znaczy ja powiem tak, my, my jeśli chodzi o naszą firmę, my jesteśmy powiązani z drugą firmą, która to ona jakby nam załatwia wszystkie zioła i kontakty i, i, i też nie ukrywam, że e, kiedyś żeśmy sprowadzali z różnych miejsc, w tej chwili właśnie głównie szukamy w Polsce. Więc to też tak nie jest do końca, że, e, że nie chcemy polskich. No tak jak kolega pani już pokazał, niektórych ziół po prostu nie da się wyhodować w Polsce ze względu na klimat nasz, ale mamy też zioła na pewno typu rumianek, mięta, melisa, wszystkie tego rodzaju rzeczy, które się da w Polsce wyhodować.
Mhm. Mhm.
My kupujemy od, od polskich producentów i od polskich Powiem pani szczerze, nawet dla nas jest lepiej znaleźć polskiego małego rolnika, który coś takiego hoduje, ze względu na to, że dużo taniej nas wyjdzie kupić bezpośrednio od niego, niż iść do jakiegoś hurtownika i kupować od hurtownika, tak? Więc my generalnie szukamy takich dostawców.
Mhm, mhm. A.
Jeżeli pani produkuje takie rzeczy, to bardzo chętnie weźmiemy do pani namiar i ktoś z, z działu zakupów się z panią skon- skontaktuje, tak?
Mhm. Mhm. A jaka cena?
I
Jaka będzie cena? Po dwa złote, po pięć złotych za kilogram?
cena czego?
No cena surowca zielarskiego.
Nie, dlaczego?
Cena surowca zielarskiego.
Znaczy, to, to pani przecież narzuca cenę, jaką pani sobie życzy, a my jako klient ją albo...
Jak? No to, no to, no to, no.
Ja powiem pani szczerze, nie mam pojęcia w tej chwili, po ile u nas są kupowane e, za kilogram e, te wszystkie zioła, bo nie ja się tym zajmuję, ale tak jak mówię, jeżeli jest pani takim producentem i chciałaby pani nam coś sprzedać, no to oczywiście ja mogę przekazać kontakt do osoby, która się zajmuje zakupami i na pewno się z panią skontaktuje i porówna, czy te ceny są y, dla nas akceptowalne, czy nie, tak?
Mhm.
No bo też proszę zrozumieć, że my mamy w tej chwili taki problem, że jeśli chodzi o zioła, my na ziołach prawie nic nie zarabiamy, tak?
Ale na ekstraktach tak.
My sprzedajemy zioła bardzo drogo, bardzo drogo je sprzedajemy w porównaniu do konkurencji, ale my je kupujemy też bardzo drogo i my zarabiamy na sztuce może złotówkę dwa.
Na ek-, no. No to na moje, na...
I to czasami jeszcze, wie pani, da się kod promocyjny komuś i, i tak naprawdę już cały zysk się zjada, tak?
Mhm.
Więc dla, u nas zioła bardziej dzisiaj działają jako, jako no, uzupełnienie, jako promocja, tak, że my że zajmujemy się też ziołami, ale no na tych ziołach samych ciężko jest zarobić, jak się ich sa- samemu nie uprawia.
Mhm. No to na moje... Mhm. No to na moje zioła już was w ogóle nie, nie stać, bo moje zioła są jeszcze droższe od waszych, bo są najlepszej jakości. I tutaj myślę, że, że już wszystkie wiadomości jakby uzyskałam od pana. Nie uzyskałam tylko numeru telefonu, ale ja sobie, ja sobie poczekam, aż będzie, aż będzie kongres zielarski.
Znaczy no bardzo mi przykro, że nie mogę jakby...
Ja sobie poczekam, aż będzie kongres zielarski. Podzwonię jeszcze trochę do Sanepidu, bo na rynku polskim znajduje się skrzyp w saszetkach. Nie do końca wiem, czy na stronie Różańskiego jest ten skrzyp, ale są inne firmy mają, a to już jest poważne, poważne wykroczenie, które nikt nie reaguje i tutaj, i, i tutaj będzie to po prostu, cały czas będę to jakby pokazywać.
Mhm. Ale rozumiem, że do nas pani ma jakieś zażalenia? W sensie...
Nie, chciałam tylko, chciałam tylko wiedzieć, jeszcze nie wiem, chciałam tylko wiedzieć, jak odbywają się te ekstrakty i, i skąd one się biorą, bo piszę unijne, a my gdzie jesteśmy?
My gdzie jesteśmy?
Ale co, co, gdzie pisze unijne? Gdzie pisze, gdzie jest?
No tak, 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 tak przeczytałam w internecie, że ekstrakty unijne. I tutaj to, to po prostu...
Znaczy my na pewno, pro... znaczy nie wiem, czy piszemy, czy ekstrakty unijne, wiem, że na pewno na każdym produkcie naszym jest napisane, że wyprodukowano w Unii Europejskiej.
O właśnie, o właśnie, o właśnie.
To, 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 to jest na pewno, tylko też y, jest coś takiego, że wyprodukowane w Unii Europejskiej to nie znaczy, że każdy pod, pod... To jest tak jak wie pani, jak pani kupuje samochód, to pani kupuje samochód, który jest wyprodukowany załóżmy w Unii Europejskiej, tak? Ale to y, z czego składają się podzespoły tego samochodu, czyli skąd pochodzą, na przykład skąd pochodzi silnik, skąd pochodzą, nie wiem, skrzynia biegów i inne rzeczy, mogą być z różnych innych krajów spoza Unii, tak? I wtedy pisze się, że producent, który złożył to do kupy, jest z Unii Europejskiej, ale komponenty nie muszą być z Unii Europejskiej.
A ja chcę, ja chcę, żeby było...
Dlatego w naszym przypadku też tak może być, że wyprodukowano w Unii, czyli produkt został gotowo, na gotowo spakowany i ten w Unii, a, a surowiec jakiś tam, załóżmy u nas mamy suplementy diety, tak?
Mhm.
I w tym suplemencie diety ma pani, nie wiem, dwadzieścia kilka różnych surowców, tak? I to nie znaczy, że każdy z tych surowców jest z Unii Europejskiej. Bo może być tak, że któryś surowiec jest spoza Unii Europejskiej, tak? Ale wyprodukowany suplement został w Unii.
A ja, proszę pana, chciałabym, żeby ten suplement wyprodukowany był w Polsce, zbadany przez niezależne laboratorium w Polsce i dopiero wyszedł na rynek polski. I tym, a, i tym, i tym kończę rozmowę z panem, bo po prostu y, mnie nie są wywody pana potrzebne o samochodach i o innych rzeczach.
Ja rozumiem, ale no to...
Ja walczę tutaj o, o zielarstwo, o zielarstwo polskie, a nie tylko używanie nazwy zielarstwo polskie, a tak naprawdę to nie wiadomo, kto tym dowodzi.
Czy ja po prostu staram się... Ja rozumiem, że pani...
Dziękuję bardzo za rozmowę, wszystkiego dobrego życzę i pozdrowienia dla Różańskiego.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Od Karoliny Mądrawskiej, Trafne Ziółko.
Dobrze.
Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.